Tak, przegapiłem. Tak, wojskowi federacji rosyjskiej, opo wojskowi federacji rosyjskiej opowiedział koledze o ucieczce z frontu za pieniądze i polecał także jechać do domu. Wiesz, w ogóle jesteś na bieżąco z tym, że Osania zginął? Tak, jestem na bieżąco. Czekamy. Kuźba usnął w nocy. Później z rana nie obudził się. No, a co zrobisz? Dostał wstrząsu, tak? Ta, wstrząsu dwa dni, przeżył jeszcze kuźwa jakoś. Ale co to był przylot czy co? Słuchaj, posadzili ich tam przylot po przylocie, bo oni siedzieli w okopach. No kuźwa, u nas tak samo było. A my tam biegaliśmy pod ogniem moździerzy, piździec. Powiedzieli mi, że cały pułk tam rozkurwili. Wszystkich tam, kuźwa, wyciągnęli. Pod Soledarem, czy pod Artiomowskim Gdzie by byliście? No u nas Soledar z lewa ten, oj ten Artyomowsk jest po lewej stronie, a po prawej Soledar, kuźwa. Dwie dwusetnych tam, dwieście dwusetnych. No, mnie chłopaki nie mogli pójść się wysrać, narzekali Kuźwa. Ja tak samo srałem w Okopie i wyrzucałem Kuźwa później. No, a co zrobisz? Kryminę. No, Kuźwa ja powiedziałem dowódcom, żeby spierdalali. Dostałem wstrząs w walce. Mam dwie żyły rozrywane na nodze, na ręce. Poszedłem do walki. W walce dostałem wstrząsu, jak w trakcie wycofania się prosiłem dowódców. Żeby zabrali mnie do szpitala, że się wyleczę, daję słowo, chłopa. A oni wie, mówią, że nie chuja. Trzy cztery dni masz leżeć masz 3-4 dni poleżeć i z powrotem kuźwa. Pięć ziemianek mamy podbijać i później zabiorą cię, ale ja mówię no, spieprzajcie. Odwróciłem się, a dokumentów, niechuje. Gdy nas przywieźli na front 13 automatów, 13, 13 automatów na 30 osób mieliśmy, Rozum wyobrażasz to sobie? Mówię ci, za hajs wyjeżdżaliśmy, płaciliśmy, żeby nas zabrali stąd. Zajebiście. Spieprzaliśmy stąd, dlatego że zrozumieliśmy, że tam po prostu jesteśmy mięsem kuźwa i tyle. Po prostu rzucali nas tam samych jak mięso. Mam kontakt z osoby, która nas wywiozła. Jak chcesz, to mogę Ci wysłać. Nie wiem, czy dalej nas rozformują, czy nie kurwa, w ogóle nie chył, Tu z pięciu osób chyba zostało. Zachowaj siebie i swoich kolegów w ogóle. Tu we wrześniu mówią, że wszystkich zmobilizowanych mają zastąpić. Teraz przez Rosję jest taka chujnia, że kontraktowców zbierają. I bardzo dużo kontraktowców tych. Lepiej kuźwa ten, z... pozbierajcie się i jedźcie do domu, do rodzin. To jest moja rada. Niby dorosły jesteś i rozumiesz, kuźba, że naród odchodzi i nikt nie wraca. No tak, Kuźwa. A po co to wszystko? A nasza artyleria dlaczego milczy? My, nawet dokumenty nie były dla na nas zrobione, a u nas tak samo podpisane. No, Kuźwa i pochój to jest potrzebne. To jest w ogóle uprawnione? No, jak ci powiedzieć? Ja od marca w domu jestem.